To jest mój wiersz o kobiecie, która stoi w oknie. Nim jednak tam stanęła, wchodząc do pokoju, obojgiem dłoni przytrzymała klamkę od drzwi, by jak najciszej zamknąć je za sobą. Zostawiła za nimi całe swoje życie. To jest mój wiersz o kobiecie, która stoi w oknie. Nim jednak tam stanęła, przesunęła kwiaty na parapecie i odsunęła firankę. Zobaczyła poranek pozbawiony słońca, przesłonięty deszczem, pełen chmur, bez szans na wiatr, który mógłby je przegonić. W moim wierszu kobieta postawiła bosą stopę na białym parapecie. Nim jednak to zrobiła, otworzyła okno i skuliła ramiona, gdy omiótł ją grudniowy chłód, a wraz z nim nęcące ciepło nowego życia. To jest mój wiersz o kobiecie, która za oknem poszuka ukojenia, poszuka oczu, które nie płaczą, poszuka serca, które nie bije nadmiernie, poszuka prostoty myślenia, poszuka innej siebie, poszuka siebie. Czego nie widzi kobieta, która w moim wierszu stoi w oknie? Nie widzi, że gdy to piszę, płaczę. A może widzi? Nie widzi drżących z rozpaczy dłoni dwóch kobiet. A może widzi? Nie widzi mężczyzny, który samotnie przygotowywuje mleko dla jej córeczki. A może widzi? Kobieta z mojego wiersza nie zobaczy zmieniającej się niemowlęcej twarzy w 6-, 20-, 34-latkę. A może zobaczy? Może to coś więcej niż wiersz o kobiecie, która stoi w oknie. Może ja sam nie powiedziałem nic.
Gdybym cię spotkała.